Rolnik szuka żony Sara, podróż od poszukiwań do macierzyństwa. Sara, uczestniczka programu Rolnik szuka żony, świętuje narodziny dziecka. Sara Szewczyk, znana z udziału w czwartej edycji programu Rolnik szuka żony, niedawno powitała na świecie swoje drugie dziecko. Ogłaszając tę radosną nowinę na swoim profilu na Instagramie, Sara podzieliła się uroczym zdjęciem maluszka i uchyliła rąbka tajemnicy, ujawniając płeć i imię dziecka. Sara, która wcześniej walczyła o serce rolnika Karola, nie znalazła miłości w telewizji, ale poza kamerami spotkała prawdziwe szczęście. Zakochana para, Sara i Dawid, przywitali synka Igora na świecie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Rok później Sara ogłosiła swoją kolejną ciążę, wyrażając radość z powodu powiększającej się rodziny. W ostatnim wpisie na Instagramie Sara z radością dzieli się informacją o narodzinach drugiego dziecka, synka o imieniu Kubuś. Internauci nie szczędzą gratulacji, komentując post Sary pełnią entuzjazmu i życząc maluchowi zdrowia oraz szczęścia w życiu. Sara, która jest bardzo aktywna w mediach społecznościowych, podzieliła się także swoimi refleksjami na temat doświadczenia porodu. Podkreśliła, że choć moment narodzin może być trudny, to przy właściwej opiece staje się on cudownym przeżyciem. Wyraziła wdzięczność za profesjonalną pomoc personelu medycznego w szpitalu oraz za wsparcie i miłość, której doświadczyła podczas tego wyjątkowego momentu. Dodając, że poczucie zaopiekowania sprawia, że nawet ból staje się mniej istotny w obliczu radości z narodzin dziecka.